Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kochane dzieci, dajcie z siebie to, co najlepsze w misji, jaką Pan wam powierzył. Nie bójcie się stracić tego, co przemija. Szukajcie nieba. Nie ma dla was nic cenniejszego, gdyż wszystko w tym życiu przemija, ale to, co mój Jezus zarezerwował dla sprawiedliwych, będzie wieczne. Napełnijcie się nadzieją. Po całym ucisku, który jeszcze przyjdzie, ujrzycie Boże cuda. Módlcie się. Jedynie dzięki sile modlitwy zdołacie udźwignąć ciężar prób, które nadejdą. Zdążacie ku przyszłości, w której prawda będzie w pogardzie i tylko nieliczni wytrwają mocni w wierze i w obronie prawdy. Ślepota duchowa będzie wielka wszędzie, ale poprzez maleńką, wierną trzódkę Boże zwycięstwo nastąpi w Jego Kościele. Naprzód, bez lęku.